Miałam takiego kolegę, którego mama pracowała w opiece. I tak sobie pomyślałam, czemu by nie? I wtedy już tak słyszałam o tych wyjazdach, dowiedziałam się tam od koleżanki, co wyjeżdża, od siostry, ciotki, co wyjeżdża, na czym to polega. I tak wtedy zaczęłam sobie szukać właśnie pracy. Musi być spokojna i umieć dostosować się do życia w innym domu. Na pewno pewności siebie. I na przykład sama siebie podziwiam, że odważyłam się i wyjechałam, bo no, jak na początku wiadomo, nie znałam języka. Na przykład ja wyjeżdżam na sześć tygodni i potem przyjeżdża zmienniczka, i z którą się dogadujemy, ona też jest na sześć tygodni. Nic nie jest tak na, na ścisłe, na, że sześć tygodni, ani dnia dłużej, tylko to wszystko do uzgodnienia. Sześć tygodni jest wystarczająco, żeby tam zarobić i żeby być tutaj z rodziną.